W tym filmiku pokażę Wam, jak zaparzyć kawę w metalowym i ekologicznym dripperze od Hario. Zapraszam. Samo urządzenie jest bajecznie proste i w sumie nie ma nic skomplikowanego w jego używaniu, ani też dużo elementów nie znajdziemy w opakowaniu, ponieważ w samym jego środku znajduje się dripper, woreczek, którego w sumie można by się pozbyć, jeżeli już mówimy o ekologicznym dripperze, i instrukcja obsługi. Sam dripper składa się z podwójnej metalowej siateczki, która wydłuża czas parzenia. W trakcie testów okazało się, jak już wcześniej testowałem to urządzenie, okazało się, że trzeba kawę mielić nieco grubiej niż w przypadku zwykłego, standardowego, standardowego drippera od Hario, w którym używamy filtrów papierowych. Tutaj możemy kawę zmielić nieco drobniej, tutaj musimy zmielić tę kawę grubiej, ponieważ kombinacja tych dwóch metalowych siateczek czasami może spowodować dłuższy czas parzenia. Spróbujmy, jak smakuje kawa. Kawę, którą zaparzymy, będzie to kawa z Populus Coffee. W smaku powinniśmy znaleźć jagody, jeżyny i czarny bez, a dokładnie yy, napój z czarnego bzu. Kawa jest z Burundi i jest kawą mytą, czyli właśnie powinny być owoce bez zaznaczonej tekstury, czyli body kawy i bez takiego lekkiego, można by powiedzieć, uczucia brudu i jednocześnie słodyczy, który jest w kawach naturalnych. Parzymy. Kawę zmielimy w młynku Fellow Oat. Jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów o tym specyficznym młynku do alternatywnych metod parzenia kawy, zapraszam Was do karty albo do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie link do całego filmu o właśnie tej czarnej bestii od Fellow. A my parzymy kawę dalej.
Mimo że sam dripper jest z metalu i woda przecieknie bez kawy bardzo szybko przez niego, warto przelać taki, takie urządzenie również wrzątkiem. Pozwoli nam to na ogrzanie tego drippera i wtedy, jak już będziemy docelowo parzyć, nie obniży nam się za szybko temperatura podczas parzenia. Sam proces nie różni się od y, zwykłego parzenia w tradycyjnym zaparzaczu Hario V sześćdziesiąt, więc parzymy to w sumie w ten sam sposób. Kawa zaparzona. Co daje nam taka metoda parzenia kawy? Wszystkie metody, które używają filtrów metalowych zamiast papierowych, powoduje to w naszym finalnym naparze przedostawanie się większej liczby olejków. Więc kawa jest nieco bardziej brudna. Na dnie, jeżeli byśmy zostawili to naczynie na kilkanaście minut, może nawet kilka godzin, zobaczylibyśmy pył kawowy, który właśnie przedostaje się te, przez te takie małe dziurki w filtrach metalowych. A jak smakuje kawa? Tą kawę piję pierwszy raz od Populusa, ale jest słodka, mimo tego, że jest to kawa myta, to właśnie korzystając z filtrów metalowych do aeropresu, właśnie takiego drippera z metalu, uwydatniamy słodycz w kawie.
A oprócz tego, kawa jest naprawdę dobra, ale oprócz tego no mamy wersję ekologiczną, ponieważ filtry papierowe, oprócz tego, że są zużywalne, więc wyrzucamy je do, śmietni-, do śmietnika, oprócz tego muszą być specjalnie wybielane, szczególnie jeśli chodzi o te filtry w wersji białej. Wersja brązowa jest nieco bardziej ekologiczna, ale do samej produkcji filtrów używa się celulozy, czyli no, trzeba przetworzyć drewno. E, oprócz tego mm, do filtrów białych używa się specjalnego procesu wybielania tych filtrów, więc potrzebna jest energia i jeszcze więcej nakładu, żeby taki filtr znalazł się w domu osoby, która z nich y, korzysta. Sam z nich korzystam i powiem Wam szczerze, że mimo wszystko nie przestanę, ponieważ kawa z filtra metalowego ma specyficzny smak. Ja wolę tą kawę bardziej czystą, pozbawioną tego właśnie pyłu i nawet kosztem tej słodyczy, ale wiem, że dla niektórych może to być dodatkowa zaleta. Ekologia, smak i to, że tak naprawdę jadąc gdzieś na wyjazd potrzebujemy tylko i wyłącznie kawy, młynka i właśnie takiego zaparzacza. To na tyle dzisiaj. Jeżeli interesuje Was ten młynek, to tak jak wspomniałem, zajrzyjcie do opisu albo do karty i obejrzyjcie odcinek o tym młynku. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia przy kolejnej kawie w kolejnym osiem kawek.